Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj odcinek trzydziesty, e, kończący nagrywanie w e, czerwcu. E, zobaczymy, co zrobimy z pozostałymi e, lipcowymi dniami. Prawdopodobnie teraz, jak jest tak gorąco, zrobię sobie trochę przerwy i e, kilka dni i na pewno wrócę do e, nagrywania codziennie, więc teraz pewnie kilka dni i zobaczymy. E, tutaj mamy mnichy nizinne. Jest tutaj kilka młodych, są cztery młode. Hmm. Młode są na ręcznym karmieniu. I dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami o dosyć istotnym temacie w przypadku między innymi mnich, abyście mieli pojęcie o rejestracji papug. No właśnie, wiele osób się dziwi odnośnie tego, że niektóre papugi trzeba rejestrować. Ten, tą niewiedzę wykorzystują często handlarze papugami, którzy nie mają zarejestrowanych swoich papug i takich papug nie powinni móc sprzedawać, bo popełniają wykroczenie, przestępstwo. Nie wiem, jak to jest teraz w tej chwili odbierane, ale jest to niezgodne z prawem. No i o co, o co w tym chodzi? Słuchajcie, w Polsce są cztery gatunki papug, których nie musimy rejestrować. Są to nimfy, są to papużki faliste, są to aleksandretty obrożne i są to e, nierozłączki czerwonoczelne. Nierozłączek mamy kilka gatunków, więc e, też musicie brać to pod uwagę, jaki gatunek ewentualnie kupujecie. No i o co chodzi z tą rejestracją papug? E, praktycznie chyba, chyba w całej Europie lub na, nawet na świecie mm, jest tylko kilka chyba papug, które wymagają rejestracji. A w Polsce mamy stare, stare przepisy, martwe przepisy, które, które każą nam rejestrować praktycznie wszystkie papugi, jakie do, jak, jakie do tej pory istnieją. No, dlaczego tak się dzieje, to nie wiem. Po prostu ktoś ma albo w tym interes, albo no, nikt się jeszcze tak nie zainteresował tym prawem, żeby te papugi były dozwolone. Na przykład w Czechach są dozwolone. Większość papug jest dozwolonych bez, bez konieczności rejestracji, a u nas niestety tak nie ma. No i o co w tym chodzi? Słuchajcie, mamy tutaj maluchy mnich nizinnych i ja mam dokumenty na ich rodziców, że, że rodzice tych papug wykluły się w niewoli i na podstawie tych dokumentów mogłem tą parę rodzicielską zarejestrować w starostwie powiatowym, dokładnie na dziale ochrony środowiska. O. I e, dzięki temu, że mam zarejestrowaną tą parę lęgową, czyli rodziców tych papug, mogę e, na te papugi otrzymać zaświadczenie od powiatowego weterynarza, powiatowego weterynarza, e, który e, da mi papierek poświadczający, że te papugi ukluły się, wykluły się u mnie w niewoli i nie pochodzą z jakiegoś nielegalnego źródła. No i o, o co w tym wszystkim chodzi? I ja, sprzedając taką papugę, na przykład tą białą, jeżeli ktoś by chciał ode mnie kupić tą papugę, na podstawie tego, tego dokumentu od weterynarza, który widział te papugi i poświadcza, że to są moje papugi wyklute u mnie, ja jestem, w, ja muszę z, wraz z sprzedażą tych młodych dać nowemu, nowemu właścicielowi tych papug dokument, że przekazuję w tym wypadku powiedzmy jedną papugę, mnichę nizinną dla niego. Czy to będzie, czy to będzie w celu, nie wiem, on będzie posiadał takie hobby, że chce mieć papugi, czy, czy do dalszej hodowli. Ja ten dokument muszę mu, kupującemu temu wystawić, dać i wtedy ten kupujący może taką papugę w starostwie, do którego przynależy, zarejestrować. I dlaczego to jest takie ważne? No, wiele osób po prostu nie wie, że papugi trzeba rejestrować. Nie rejestrując papugi, papugi, później, nie wiem, sprzedając młode po nich, e, popełniane jest wykroczenie i e, raczej chyba nikt papug nie zabierze, bo, bo żeby zabrać takie papugi, powiedzmy bez dokumentów, to, to ta służba porządkowa, nie wiem, policja, straż miejska, czy jakiś, nie wiem, ptasi pa- patrol, jeżeli istnieje, musiałby coś z tymi papugami zrobić. No, nie słyszałem jeszcze chyba o przypadku zabrania tych pap- zabrania papug. No jednak, no jeżeli ktoś sprzedaje papugi bez dokumentów, no, no to już mamy takie, taką pierwszą informację, że no kurde, coś, coś jest nie halo z e, tym hodowcą. No i dla świętego spokoju powinniśmy taki, takich osób unikać. E, hodowca, który wam sprzeda papugę i nie będzie miał doku- e, takich dokumentów, możecie e, prawilnie pójść na, e, <laughs> na komisariat i po prostu to zgłosić. Zgłosić go i, i żeby, e, i, i żeby sobie e, musiał się tłumaczyć z tego, no bo kurczę, są po to przepisy, nawet jak będą martwe, no to powinniśmy je respektować, a nie wiadomo z jakiego źródła ten hodowca te papugi ma. Jeżeli E, kup-, kupi-, e, na przykład kupicie papugę za granicą, czy to z Czech, Belgii, Holandii, Niemiec, gdziekolwiek. Te papugi tam e, nie wymagają mm, rejestracji, więc takich dokumentów na rejestrację nie otrzymacie. Jednak e, większość urzędów, e, większość urzędów, które te papugi rejestrują, czyli te starostwa powiatowe, w takich przypadkach respektują umowę kupna-sprzedaży, czyli musicie mieć umowę pomiędzy wami a e, tym zagranicznym hodowcą, od, od którego te papugi macie, i na podstawie takiej umowy jesteście w stanie zarejestrować te papugi. Więc jeżeli będziecie sprowadzać sobie papugi, to pamiętajcie, żeby spisać właściwą umowę, żeby takie papugi mieć. No ja tak robiłem w przypadku Amazonek, jak miałem, aleksandrett większych i, i wszystko było ok. Też musicie uważ- brać poprawkę na to, że niektóre urzędy, jeżeli pójdziecie do starostwa powiatowego i powiecie, że chcecie zarejestrować papugę, to mogą się zdziwić, <laughs> że coś takiego chcecie, że no jak to papugi, być może nigdy tego nie robili, więc musicie wy wykazać się wiedzą i im to udowodnić, że no musicie taką papugę, nie wiem, czy to będzie mnicha, rudosterka, czy cokolwiek, zarejestrować, że, chce, że macie te dokumenty poświadczające, że wykluła się u tego i tego pana w niewoli i chcecie taką papugę zarejestrować. Bo niektóre, niektóre osoby pracujące w urzędach po prostu pierwszy, pierwszy raz słyszą o, o, o czymś takim. A tutaj, jak widzicie, małe słoneczka. No, ja tylko tak w, w, chciałem wam uświadomić, że są papugi, które wymagają rejestracji. Nie powinniście się tego bać, bo to wiąże się tylko z opłatą jednorazową dwudziestu sześciu złotych i macie te papugi po prostu na legalu. I cokolwiek będzie się, nie wiem, ktoś na was doniesie, że macie papugi, które hałasują, to wy macie na to papier, że, że te papugi są legalne, że możecie je mieć i, no, i nikt wam nic z tym nie zrobi. No i pamiętajcie, że no, jeżeli posiadacie papugi, które wymagają rejestracji, a wy, na nich, a wy nie macie na nie dokumentów, to jak się wyklują młode, nie jesteście w stanie mieć dokumentu na te młode, bo nie macie dokumentu na rodziców potwierdzającego tego, że są e, wychowane w niewoli. To jest chyba prawo przeciwko, nie wiem, od, nielegalnemu odławianiu papug. Zobaczcie. Słuchajcie, i, i teraz taka ostatnia wiadomość odnośnie tego właśnie challenge'u, e, który dzisiaj dobiegł końca. E, były dodawane filmiki codziennie o siedemnastej i w niedzielę o czternastej.
Udało się po raz kolejny jakiś taki cały miesiąc e, nagrywać. Teraz jest mega gorąco i po prostu żyć się odechciewa, pewnie macie to samo, więc e, ja muszę sobie zrobić trochę przerwy. Nie wiem, czy to, to będzie pewnie kilka dni, cztery pięć dni może. I wracamy z e, kolejnymi filmikami. Dzieje się w wolierze naprawdę sporo, więc e, będziemy mogli e, jakieś fajne rzeczy wam pokazać. E, fajne papugi, już się papugi opierzają, naprawdę będzie e, sporo, e, sporo właśnie takich małych klusek do, do pokazywania. Zobaczcie, uwielbiam tą białą. Mam, mam coś takiego, że uwielbiam białe zwierzęta. Czy to papugi, koty, psy. Wszystko co białe. O, zaraz mi spadnie. O, i spadł. Dobra, ja nie przedłużam, bo to bez sensu. Jeżeli macie pytania odnośnie rejestracji papug i chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć, napiszcie mi w komentarzu i postaram się w czasie mojego tego krótkiego urlopu od nagrywania wam na to wszystko poodpowiadać. A na dzisiaj cieszę się, że byliście ze mną tyle, cały miesiąc oglądaliście, komentowaliście. Ja może nie odpisuję na komentarze za często, jednak wszystkie czytam i, i staram się e, wyłapywać, co, co myślicie, co, co piszecie. No, to ja uciekam. Pa, pa!